Pierwsze wrażenia G T A Trilogy The Definitive Edition, Netflix Games z nową produkcją oraz Golden Joystick Awards z projektem Ultimate Game of All Time.
Siemano, a sprawdziłeś sobie już Gaminate'cika? Jeśli nie, to link masz w opisie, a z kodem LootBox otrzymasz dziesięć procent zniżki. Gaminate to świetna alternatywa dla energetyków, bo raz, że poprawia koncentrację, dwa, że pobudza was na dłużej i trzy, że jest bez cukru i nie ma potem zjazdu energetycznego. Za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć możecie sobie Gaminate'a sprawdzić z gwarancją zwrotu gotówki za nie tylko produkt, ale również za przesyłkę. Jeśli jednak wam Gaminate'cik nie posmakuje. Smaków Gaminate'a na stronie jest bardzo dużo, a ja od siebie polecam oczywiście truskawka kiwi, bo jest zajebiste. Link macie w opisie i pamiętajcie, z kodem LootBox dziesięć procent zniżki. Zaczynajmy odcinek.
Jak zapewne słyszeliście, miał miejsce wyciek i to nie byle czego, ponieważ gameplaye z nowej gry G T A The Trilogy The Definitive Edition pojawiły się w sieci. No i dzisiaj je sobie omówimy, a całego newsa podzielimy na trzy segmenty. Najpierw G T A trzy, potem G T A Vice City i G T A San Andreas. Myślę, że będzie ok, a w tym czasie lecimy z newsem i tematem, bo jest tego dużo. G T A trzy. Powiem szczerze, że naprawdę fajnie widzieć ponownie scenę z bankiem. To właśnie ona łączy nas z przygodami postaci Claude'a. Sama grafika wygląda dobrze, ale czy aż tak dobrze? Pamiętajmy, że jest to stara produkcja i Rockstar jako tako poradził sobie z odnowieniem. Akurat nie da się ukryć, że postacie wyglądają mocno kreskówkowo i to rzuca się chyba w oczy najbardziej. Oczywiście, co to by była za produkcja bez błędów, prawda? No właśnie, a już w pierwszej misji można je znaleźć. Wiem, że się czepiam, ale czy w dwa tysiące pierwszym roku auta same jeżdżą? Właśnie, wydaje mi się, że chyba nie. No ale niestety, w tym miejscu nie ma kierowcy i powiem wam ponadto, że jest to błąd jeszcze z pierwowzoru. No i moim zdaniem twórcy powinni takie rzeczy niwelować od razu. Tym bardziej, no, że jest to wersja ostateczna. Trzeba powiedzieć, że dobrze, iż nie zmieniali miasta. Pamiętajmy, że klimat całej produkcji także ją tworzył i no taki właśnie klimacik, jaki pamiętam za mało lata pozostał i z tego powodu akurat się cieszę. Od razu pierwsze, co się rzuca w oczy, nazwa misji na środku ekranu i inne czcionki, a dodatkowo radar, który jest wyraźniejszy i system G P S pokazujący nam drogę. Chyba nie muszę wspominać, że wszystko to teraz lepiej się świeci i jest bardziej przejrzyste, no i to akurat na plus. Kolory są żywsze i także nasycone, przez co informacja o na przykład takim pytajniku na ziemi bardziej rzuca się w oczy. No i w sumie już to tyle z trzeciej części. Kurczę, strasznie boli mnie, że nie ma tych kierowców, bo skoro jest to błąd z oryginału, to strach się bać co dalej. No ale cóż, na przykład tutaj jedziemy furką i gość nawal... No właśnie, co ten gość robi, nie? No, co ten gość robi? G T A Vice City. Pierwsza cutscenka, a w niej Sonny Forelli, jakiś kelner i jeszcze kilka osób. Z pozoru tutaj również nie wygląda to źle. Postacie są podobne do pierwowzorów, bo łatwo poznać chociażby Sonny'ego. Widać, że tekstury są w lepszej jakości i są one bardziej wyraziste. Pora trochę pośmigać po mieście, a warto dodać, że G T A trzy, jak i Vice City dużo lepiej wyglądają w nocy. Oddają mocno klimat, a przy okazji oświetlenie w porze zmroku jakoś bardziej mi siada. W sensie no, siada jak siada, ale o tym pogadamy potem. Mechanika biegania i bicia ciągle pozostaje taka sama, czyli no wiadomo, kartonowo i wesoło. Powiem wam, że G T A V C wygląda lepiej niż trzy, przynajmniej moim zdaniem.
Ale wciąż nie jest to tym, na co gracze czekali. Pamiętajmy, że no kurczę, Rockstar miał taki potencjał, żeby zrobić z tego coś kozackiego, ale jakby to powiedzieć ładnie, polegli. G T A San Andreas. No i pora na najbardziej wyczekiwany remaster. No to co, mamy kultową scenę Here We Go Again i tutaj w tym miejscu warto dodać, że w odróżnieniu od V C i trójki ta gra jest ciemniejsza. Wiadomo, tutaj nie znajdziemy jakichś neonów i innych mocnych oświetleń, ale ma to swoje plusy, bo dzięki temu lepiej widać cienie, czy to na przykład jakichś płotów, bądź latarni. Wchodzimy do domu C J'a i wywala nam gały. W momencie, kiedy na dworze jest ciemnica, to u niego na chacie kontrast wywala poza skalę. O ja pierniczę. O ja pierniczę, Big Smoke. Wszystko z tobą okej? O ja pierdzielę, co za ziemniak. Ta, no i właśnie, co oni zrobili z tym grubaskiem? Masakra. Ale trzeba przyznać, te królicze zęby akurat oddają. <laughs> Nie wiem, czy też zwróciliście uwagę, ale kilka innych ziomków C J'a też wygląda dziwacznie. Ogólnie tak jakby wszyscy byli z plastiku. Nie wiem, czy też to widzicie, czy tylko ja tak mam, czy po prostu mój monitor się psuje, ale nastąpiła obecnie kolejna zmiana oświetlenia. Wcześniej ciemno, potem max kontrast, a teraz tak pół na pół w sumie. No i teraz muszę was przeprosić, że pokażę wam ten moment. No, no dobra, patrzcie na to.
Oh my God, what is that?
No i nie ma co na ten temat się wypowiadać, bo serce aż boli, jak się na to patrzy. A, i znalazłem jeszcze taki jeden materiał, który wam pokażę i przejdziemy sobie do podsumowania. Uwaga, leci. Śmiga sobie na rowerku, tralalalala i hop. Levitation level sto. Podsumujmy sobie teraz tak co nieco. Czy to są gry, na które czekaliśmy? Nie, w żadnym wypadku nie. Trzeba przyznać od razu, że wyglądają jak na modach, a w niektórych przypadkach nawet gorzej. Jak na Rockstar, który dysponuje ogromnymi środkami i dobrze wiedzą, że gracze czekali na potężne remastery, to niestety gwiazdy rocka nie pokazali się obecnie z dobrej strony. Wiadomo, nie przesadzajmy, że jest to jakieś okropne i w to nie zagramy. Różnica od oryginałów jest i w pewnym stopniu klimat pozostał, ale to nie jest to. Dodatkowo kilka bugów, błędów i tak dalej w samych prologach już o czymś świadczy. Oczywiście nie ma gry doskonałej, ale akurat prologi powinny być moim zdaniem zrobione na zicher dobrze, tym bardziej, że jest to odświeżona edycja. Aha, no i coś jeszcze. Jak twórcy mogli nie dać żadnych gameplay, aby bardziej podhypować graczy, tylko dali naklejki. Walone naklejki. Smutno mi, że taka produkcja tak skończyła i została mocno zjechana przez fanów. Pamiętajmy, że jeszcze nawet nie było premiery, no i to akurat boli najbardziej. Mogę wam tak po cichu zaspoilerować, że z ekipą Lootboxa potestujemy trochę te gierki i damy wam takie nasze pełnoprawne wrażenia. Jako osoba trzecia oglądająca obecnie gameplaye nie jestem zadowolony. Chwilami jedynie robi mi się banan, widząc kultowe sceny, ale nie jest to to, na co czekałem. Jeśli macie jakieś spostrzeżenia, to z chęcią poczytam w komentarzach. Lecimy do newsów, bo trochę się rozgadałem. Tak na szybko warto poruszyć jeszcze temat Netflix Games, czyli platformy, na której znajdują się produkcje gamingowe powiązane z Netflixem. Już niedługo subskrybenci Netflixa otrzymają do dyspozycji Hextech Mayhem, a League of Legends Story. Nie wiem, czy mamy tutaj jakiś graczy ligi, także jeśli grasz w Lola, to pisz w komentarzach i pochwal się byku, jaką masz rangę. Owa produkcja jest rytmiczną platformówką, której głównym bohaterem będzie Ziggs, czyli taki mały potworek ze śmiesznymi okularami, który rzuca zabójcze bomby. Za tytuł odpowiada studio Choice Provisions, produkcja z Ziggsem na czele ma zadebiutować na P C i Nintendo Switch już szesnastego listopada, ale na pojawienie się gry w Netflix Games będziemy musieli prawdopodobnie poczekać nieco dłużej. No i teraz trzeba poruszyć temat, który niezbyt podoba się graczom. Jeśli zadam wam pytanie, która gra w historii jest najlepsza, to pewnie odpowiecie mi, że Red Dead Redemption dwa, G T A pięć, The Last of Us dwa bądź Wiedźmin. Lista jest większa, ponieważ co rok debiutują naprawdę niesamowite tytuły, w związku z czym jedna z największych gal postanowiła zaszaleć. Golden Joystick Awards w każdym roku wybiera najlepsze gry i nagradza je stosownymi złotymi joystickami. Tym razem postanowili zrobić jeszcze jedno głosowanie, a jest nim nic innego jak Ultimate Game of All Time. Sam pomysł jest częścią celebracji pięćdziesięciu lat gier wideo. Dlatego też zdecydowano się na wybranie zaskakująco krótkiej listy dwudziestu najważniejszych tytułów w historii aspirujących do prestiżowego tytułu. I zapytacie pewnie, jakie są produkcje? Czyżby Red Dead, Wiedźmin, Cyberpunk? Nie no, akurat z tym ostatnim trochę przesadziłem. W każdym razie organizatorzy wybierali tytuły według dwóch wytycznych. Dokładnie mówiąc, wybrano produkcje najbardziej docenione i ukochane przez graczy, a listy macie obecnie na ekranie. I tak wiem, powinny się tam znaleźć jeszcze inne produkcje, ale no cóż. Chociaż niektóre tytuły znajdują tam należne im miejsce, to inne tak średnio. Na przykład znajdują się tam aż trzy gry z serii Super Mario. Dziwi też Pokemon Go, gdzie tak prawda, wywołali oni pewną rewolucję w grach A R, to i tak wybór jest taki, no trochę dziwny, nie? Wszystko pięknie, ale powiedzcie mi proszę, gdzie jest Wiedźmin trzy i jakim cudem go tu nie ma? <laughs> Nie no, żartuję. Jest masa gier, które bardzo spodobały się community i na liście się nie znalazły, a samo głosowanie odbywa się w serwisie GameRadar i sądząc po możliwości wyborów, to ja pikuję tutaj Minecrafta.